dziesięć najdroższych ras psów. Niektóre psy potrafią być bardzo drogie. Tutaj tych czynników, które wpływają na tą cenę, jest wiele. Najczęściej jest to oczywiście moda, czyli popularność danego psa. Do tego niska dostępność tego psa, tych psów, w znaczeniu, że jest ich po prostu mało. Oraz jeszcze raz można powiedzieć, chęć zakupu psa, który jest uważany za psa, za którego warto nawet bardzo dużo zapłacić. Ponieważ wiele osób się wręcz obraża, że pies może być tak drogi. Jeśli jest zapotrzebowanie, to oczywiście znajdzie się również, brzydko mówiąc, towar, który zostanie sprzedany nawet za bardzo wysoką cenę. Ale dzisiaj o tych najdroższych psach. Pamiętajmy, że rozrzut tych cen potrafi być bardzo duży. Te ceny się zmieniają, moda też się zmienia, popularność też się zmienia, zapotrzebowanie na psy się zmienia, więc tutaj te ceny będą takie szacunkowe. No ale co ciekawe, ceny będą jak najbardziej bardzo wysokie, ale od początku. Zacznijmy od rosyjskiego toja, którego średnia cena może wynosić nawet osiem i pół tysiąca złotych, a maksymalna cena to może być nawet piętnaście tysięcy złotych. I tutaj dla wielu osób taki nieduży pies, który kosztuje tak dużo, jest gigantycznym zaskoczeniem. Ale tak jak powiedziałem, jest klient, jest klient, który chce tyle zapłacić, to oczywiście te psy mają tak wysoką cenę. A jeśli chodzi o te psy, czy też pieski, są to psy bardzo mocno wiążące się z opiekunami, które wręcz potrafią być o nas zazdrosne. To psy, które potrzebują bardzo dużo naszego czasu, psy, które potrafią być głośne, niezbyt dobrze dogadują się z najmłodszymi, ale to ich podejście do opiekuna jest bardzo, bardzo fajne. One są świetnymi psami do towarzystwa, chociaż nie są aż tak wylewnie okazującymi uczucia psami, jak się niektórym wydaje. To jest pies długo żyjący, nawet siedemnaście osiemnaście lat i dłużej. Pies, którego pielęgnacja czy też utrzymanie jest tanie, to nie są drogie psy. Pies, który, no, nie wiem czy mówiłem, jest dosyć hałaśliwy, dosyć delikatny, to naprawdę bardzo malutki pies, ale pies, który potrafi być fajnym, miłym psem, doskonale przystosowującym się do przeróżnych warunków. Kolejnym psem jest mastiff tybetański, którego cena może nawet osiągnąć czternaście tysięcy złotych, a zaczyna się od pięciu do sześciu tysięcy złotych, średnio to tak osiem i pół tysiąca złotych. Te ceny też są płynne. To pies, który jest określany najdroższym psem świata.
Z powodu tego, że kilka egzemplarzy tego psa w takim specyficznym kolorze zostało zakupione za gigantyczne pieniądze. No ale my jesteśmy zwykłymi ludźmi, no, tak myślę. Nie wiem, czy ktoś z Was jest w stanie wydać kilka milionów na psa, czy też kilkaset tysięcy na psa, ale wróćmy do samego psa. Pies bardzo duży, pies, który jest świetnym towarzyszem człowieka, uwielbia to towarzystwo, doskonały stróż, pies, który jest niezależny, ale niesamowicie przywiązany do swojej rodziny, uwielbia być psem rodzinnym, ale musi mieć zapewnioną też możliwość stróżowania. To pies, który musi być w odpowiedni sposób wychowany. To wychowanie wcale nie jest takie proste, to jest jednak pies niezależny, trudny w wyszkoleniu. Niektóre osobniki mogą być dosyć nieprzyjaźnie nastawione dla, w stosunku do obcych psów oraz w stosunku do obcych ludzi. To pies, który potrafi być hałaśliwy, niezbyt nadaje się do mieszkania, on potrzebuje przestrzeni, ale kiedy trafi w odpowiednie ręce, jest psem naprawdę świetnym. Psem, który spełni wiele, wiele rzeczy. Psem, który naprawdę świetnie odnajduje się jako towarzysz rodziny, jako stróż, jako taki fajny, miły towarzysz. Tylko jeszcze raz, trzeba go w odpowiedni sposób wychować i prowadzić. Kolejnym psem jest szpic miniaturowy. O cenie, osiąg-, który kosztuje nawet do trzynastu tysięcy złotych, chociaż przeważnie te ceny zatrzymują się na siedmiu do dziewięciu tysiącach złotych. Szpice miniaturowe to psy do towarzystwa, psy, które są psami naprawdę genialnie sprawdzającymi się w tej materii. Pamiętajmy tylko, że to pies z swoim zdaniem, chociaż ono nie powinno przeszkadzać, to psy, które chociaż bardzo mocno się przywiązują do opiekuna, to jednak potrafią pokazać, że no jednak to mądry, bardzo mądry, inteligentny pies, którego warto szkolić. Wychowanie jest raczej proste. To pies, który źle znosi samotność, który wymaga tej obecności swojego opiekuna. Pamiętajmy też, żeby nie pozwolić mu wejść sobie na głowę. W tym jest bardzo sprawny. Świetny, bardzo miły, bardzo fajny pies. Kolejnym psem jest wilczarz irlandzki. No tak, żeby można powiedzieć, zobrazować to, o ile szpic miniaturowy jest psem kilkukilogramowym, to wilczarz irlandzki jest psem kilkudziesięciokilogramowym i psem bardzo, bardzo dużym. Są to psy, które potrafią kosztować od pięciu do sześciu tysięcy złotych.
A wilczarz irlandzki to pies, który bardzo mocno przywiązuje się do rodziny, jest psem przyjacielskim, nieagresywnym, lubiącym życie rodzinne, bardzo mądrym, który oczywiście dogaduje się z obcymi psami i zwierzętami domowymi, gdy poddamy go socjalizacji, ale to pies, który wymaga dużo czasu, dużo naszej opieki. Nie liczmy też na wykonywanie komend tak dosyć szybko. Ten pies raczej się zastanowi, niekiedy stwierdzi, że to w ogóle nie ma sensu i dopiero, można powiedzieć, może jak stwierdzi, że no niech ten opiekun ma, wykona jakąś komendę. Ale to pies bardzo inteligentny, którego można nauczyć dosłownie wszystkiego, tylko że to podejście do tych, do wykonywania tych zadań, kiedy one nie mają według niego sensu, no on po prostu tego no nie zrobi. To niestety pies drogi w utrzymaniu i niestety bardzo krótko żyjący. To jest jeden z najkrócej żyjących psów, jeśli spojrzymy na ogół psów. Świetny, fajny, miły, tylko niestety krótko żyjący. Kolejnym psem jest maltańczyk, którego cena waha się od trzech do nawet dwunastu tysięcy złotych. Średnio, według niektórych może to być nawet siedem i pół tysiąca złotych. No Maltańczyków chyba nie trzeba przedstawiać, ale zrobimy to pokrótce. Kolejny obok szpica miniaturowego i rosyjskiego to ja pies do towarzystwa, chociaż pamiętajmy, że rosyjski toy to jest pies dosyć rzadko spotykany. Szpic miniaturowy czy też maltańczyk to pies o wiele częściej spotykany. Maltańczyki są miłymi, małymi psami do towarzystwa, bardzo mocno wiążącymi się z opiekunami, bardziej ruchliwymi niż się niektórym wydaje. Pies, który potrzebuje dużo naszego czasu, dosyć dużo ruchu. Kiedy jesteśmy obok niego, jest psem najszczęśliwszym i jest psem, który naprawdę tym takim wesołym, bardzo pozytywnym usposobieniem potrafi naprawdę pokazać, że tego typu pies jest świetnym wyborem. Następnym psem jest border collie, którego ceny wahają się od czterech do sześciu tysięcy, niekiedy mogą być nawet wyższe. Tu dużo zależy od linii, z której pochodzi, od tego, jak wygląda. I chociaż można powiedzieć, to najtańszy pies w dzisiejszym zestawieniu, jeśli chodzi o jego taką średnią cenę, to jednak trzeba pamiętać, że to psy bardzo popularne, psy bardzo wymagające, jeśli chodzi o ruch. To jest prawdziwy pracoholik, pies, który tego ruchu potrzebuje bardzo, bardzo dużo. Pies, który naprawdę no, spędziłby większość dnia biegając, szalejąc. Trzeba pamiętać, żeby ten ruch mu zapewnić. Trzeba pamiętać, że to pies dosyć wymagający, lubi zaganiać, ale potrafi w odpowiednich rękach być psem świetnym, psem doskonałym, jeśli chodzi o życie rodzinne, jeśli chodzi o takie zwykłe, normalne życie. Niesamowicie inteligentny, niesamowicie mocno nastawiony na współpracę z opiekunem.
Następnie mamy buldoga francuskiego. Ceny od trzech do dziesięciu tysięcy. Niektórzy uśredniają je do nawet sześciu i pół tysiąca. Buldog francuski to kolejny pies do towarzystwa, miły, przyjacielski, bardzo oddany, jednak niepozbawiony takiej lekkiej nuty niezależności, ale to posiada większość psów, o czym często niestety zapominamy. Pies uwielbiający być z opiekunami, wymagający dosyć dużo naszej obecności, naszej bliskości. Pies, który potrzebuje no, człowieka obok siebie, opiekunów obok siebie, żeby był szczęśliwym. Trzeba uważać na krótką kufę. Wybierajmy psy, które nie mają zredukowanej tej kufy wręcz do przesady. Ten pies wtedy no, niezbyt dobrze egzystuje. Fajny, miły, przyjacielski pies do towarzystwa. Kolejnym psem jest Nowofundland. Cena od trzech do ośmiu tysięcy, średnio około pięć i pół tysiąca. Pies bardzo duży, to taki łagodny olbrzym. Oczywiście doskonały stróż, pies, który nas ostrzeże, ale jeśli chodzi o ludzi, jest raczej piesem łagodnym. Potrzebuje przestrzeni do pilnowania, ale potrzebuje też bardzo dużo czasu spędzonego ze swoimi opiekunami. To pies, który wymaga naprawdę gigantycznej ilości czasu spędzonego ze swoimi opiekunami. To dla niego bardzo, bardzo ważna sprawa. Doskonały stróż, doskonały przyjaciel, bardzo fajnie dogaduje się z najmłodszymi. Przedostatnim psem jest Cavalier King Charles Spaniel, którego ceny mogą nawet oscylować w okolicach pięciu do dziewięciu tysięcy złotych. Pies łagodny, niesamowicie ufny, niesamowicie przyjacielski, genialny pies do towarzystwa, kochający swoich opiekunów, mogący zrobić dla nich wszystko. To pies, który swoim takim wesołym, łagodnym charakterem naprawdę jest jednym z najfajniejszych psów na świecie. Pies, który, co oczywiste, jest bardzo często właśnie wybierany jako pies do towarzystwa, ale też pies rodzinny. Fajny, miły, przyjacielski, łagodny pies. No można powiedzieć, ten pies jest taki, na jakiego wygląda. Ostatnim psem w tym zestawieniu jest buldog angielski. Psy może nie aż tak popularne jak kiedyś, ale te psy nadal jednak mają wielu fanów. Kosztują od trzech do dziewięciu tysięcy złotych, średnio to około sześciu tysięcy złotych. Oczywiście jest to pies o dosyć charakterystycznym wyglądzie. Pies, który pomimo, że no może tak nie wygląda, jest psem bardzo sprawnym, jest doskonałym stróżem i obrońcą. Jest psem, którego no może nie jest trudno wychować, no ale trzeba tą socjalizację i wychowanie przeprowadzić. Pies, który jest bardzo mocno związany z swoimi opiekunami i chociaż nie pozbawiony pewnej dozy niezależności, ale jeśli chodzi o życie rodzinne, sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Opiekuńczy, Łagodny w stosunku do swojej rodziny, również w stosunku do najmłodszych. Pies, który bardzo mocno się z nami wiąże, ale nie traci tego swojego wrodzonego charakterku i potrafi postawić na swoim, ale no, jemu się bardzo, bardzo dużo wybacza. Więc jak widać, są psy, które potrafią kosztować bardzo, bardzo dużo. I są to psy i malutkie, takie jak rosyjski toy czy szpic miniaturowy maltańczyk, i psy bardzo duże, takie, takie jak mastiff tybetański, wilczarz irlandzki czy też Nowofundland. Wszystkie te psy oczywiście są psami bardzo fajnymi, które powinny trafić w odpowiednie ręce i jeśli ktoś chce wydać tak duże pieniądze na psa, no to niech wydaje, to nie nasz problem, nie nasze pieniądze, chyba że ktoś chce wydać nasze pieniądze. Po prostu są niektóre psy, które kosztują więcej niż inne. Czy są lepsze od tych innych psów? Nie mi odpowiadać na takie skomplikowane i ciężkie pytanie. Pamiętajmy, że jeśli ktoś chce mieć takiego psa i jest gotów zapłacić tak dużo, to oczywiście niech tak robi. Pamiętajmy tylko, że zakup psa to początek, później musimy go też utrzymać, musimy również otoczyć go opieką. Niestety wielu osobom się wydaje, że kupujemy psa, odpakowujemy go jak prezent, no i on już tyle. Mamy go i to wystarczy. A to początek drogi, wieloletniej drogi przyjaźni z tym psem oraz spełniania tych wymagań, jakie posiada każdy pies, każda żywa istota. I o tym należy pamiętać. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.